Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was już szósty odcinek z serii Oceniam outfity widzów z Discorda. Polega on na tym, że po prostu wchodzę sobie w kanał Outfit w kategorii Stars, był na moim serwerze Arabelki, do którego link jest w opisie każdego filmu. I do tego serwera możecie sobie oczywiście na spokojnie dołączyć, jeżeli macie Discorda, i tam Was oczywiście bardzo serdecznie również zapraszam. Kolejna sprawa, tak, pogubiłam się, ale wracając, to polega na tym, że po prostu oceniam outfity, które tam wysyłacie. I generalnie to jeszcze wspomnę, że ja się nie czuję jakimś takim guru outfitowym, kimś, kto może się jakoś specjalnie na ten temat wypowiadać. Ja po prostu tutaj oglądamy te outfity, ja sobie daję ocenki od 1 do 10, tak jak ja uważam. Ale to, że Wam się podoba jakiś outfit, a mi nie, to nic nie zmienia, bo po prostu to są nasze gusta i one mogą się totalnie wymijać i to jest zupełnie okej. Tak samo jeżeli powiem, że coś mi się nie podoba w danym outficie, a Wam się podoba, to oczywiście nie znaczy, że musicie go zmieniać. Dobrze, i chyba wszystko już wystarczająco powiedziałam, tak żeby nie było później jakichś nieścisłości. A teraz co do takich spraw organizacyjnych kanału, no to właśnie ta seria Oceniam outfity widzów z Discorda została uregulowana. Ona teraz będzie się pojawiała właśnie w piątki o godzinie 14 albo 15. Zobaczę, jak to wejdzie, bo teraz nie pamiętam, kiedy ustawiłam, ale no będą wchodziły teraz te odcinki tak jak ten. Co tydzień. Także kochani, jeszcze do kolejnych spraw organizacyjnych. Tutaj macie moich najnowszych 5 subskrybentów. Jeżeli wy również chcecie się znaleźć w tym gronie, to serdecznie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału i do pozostania ze mną na dłużej, bo w przyszłości myślę, że będzie tutaj się działo dużo fajnych rzeczy. Ja też się bardzo staram, żeby te materiały były po prostu z każdym materiałem, żeby było to wszystko coraz lepiej. Mam nadzieję, że odczuwacie te wszystkie zmiany, które tutaj wprowadzam i to, jak bardzo się staram. Także co, kochani? Aha, i jeszcze zapraszam Was na wszystkie moje media, takie jak Instagram, Discord, Facebook czy TikTok. Dobra, i teraz przechodzimy sobie do oceniania Waszych outfitów, więc przejdźmy sobie do pierwszego outfitu. Jest on od Ciasto Iman Lightwield. Taki basicowy, muszę przyznać, ale ten koń mi się bardzo podoba, jest przepiękny, chyba też go mam. Nie wiem, nie wiem. Bardzo możliwe, że również go mam, ale to nie jest ważne. Dobra, najpierw strój postaci. Strój postaci myślę, że jest w miarę spójny, w miarę bezpieczny i tutaj wszystko jak najbardziej jest ok. Natomiast co do konia, to tutaj mamy troszeczkę nagmatwane.
Ogłowie, siodło, czaprak, git. Pasuje tutaj też również basicowo i wszystko jakby bezpiecznie jest ok. Natomiast tutaj taka kartka, trochę tak jakby, nie wiem, troszeczkę, że tak powiem, nie od parady. Jakby tutaj mi się totalnie to odkleja, ale nie wiem. Nie wiem, może tak miało być, może to dodaje jakiegoś kontrastu, nie wiem, nie wiem. Natomiast te owijki tutaj mi się tak troszkę też również się odklejają, tak mi troszeczkę nie pasują tutaj, ale no, nie wiem, może tak miało być, znaczy na pewno chyba tak miało być, ale no mi nie pasują te owijki tak za bardzo. No i to chyba by było tyle z tego, co tutaj miałabym mówić, bo chyba więcej nic nie wymyślę mądrzejszego. Dlatego myślę, że mogę już dać sobie ocenkę i mogę dać, myślę, z uwagi na to, że to jest dosyć basicowe, bezpieczne i takie, że tak powiem, jakiegoś tutaj wielkiego wrażenia, wielkiego efektu wow nie robi, ale jest ładnie, schludnie, estetycznie, to myślę, że spokojnie możemy sobie dać ocenkę 6 na 10. Ok, i idziemy sobie dalej. Kolejny outfit jest od Van Olivia Silent Bank. O, a ten jest naprawdę bardzo ładny i w ogóle bardzo niebieski kolor pasuje do tego konika. Spójrzmy. Nie no, właściwie to w sumie nie mam się tutaj do czego za bardzo przyczepić. Bardzo mi się podoba ten kontrast z tym białym czaprakiem i tutaj też jest biały, biały odnośnik w postaci bluzki. Nie widzę za bardzo tego, co postać ma na głowie, ale kolorystycznie się wpasowuje. No, być może lekko bym się mogła przyczepić do tych owijek, że są może w innym odcieniu, ale nie będę się przyczepiać, bo nie, bo te owijki są daleko i też ich za bardzo nie widać, że się odcinają. Ale tak myślę, że wszystko jest naprawdę bardzo ładnie, bardzo estetycznie, bardzo schludnie. Wszystko do siebie tutaj pasuje, nic za bardzo się aż tak nie odkleja. Może nie jest to jakieś super, super, ale jest naprawdę bardzo ładne i myślę, że spokojnie tutaj mogę dać 8 na 10. Znów kolejny od Olivia Silent Bank, strój klubowy jej. I tutaj muszę powiedzieć, że naprawdę bardzo mi się podoba. Ten strój wygląda tak bardzo elegancko. Nie no, super jest, super, super. I tak w sumie jak się dłużej przyglądam, tutaj patrzę, że po prostu jest tyle rzeczy, które do siebie pasują. Ten strój jest tak dobrze przemyślany, że naprawdę. Ja tutaj chyba nie będę po prostu bardziej wnikać i dam po prostu 10 na 10. Następny outfit jest od Ayala. Jak oglądaliście poprzedni odcinek z tej serii, to wiecie, że jak po prostu kocham vibe jej outfitów. Po prostu to jest taki vibe, który totalnie do mnie przemawia, bo to jest takie... No może to akurat ten outfit może akurat nie oddaje tego nastroju tych lat wcześniejszych, starego SSO, ale poprzednie outfity dawały i naprawdę jej outfity to jest inny wymiar, muszę przyznać. I ten outfit również jest przepiękny, przeuroczy, przedopracowany. Oczywiście w pozytywnym sensie. I naprawdę ja nie wiem, co bym tutaj mogła powiedzieć jeszcze mądrzejszego. Chyba nic mądrzejszego już nie powiem. W ogóle nie wiem, czy to, co powiedziałam, było mądre. Ale tutaj po prostu no jedyne, co mogę powiedzieć, to, że daję ocenkę 10 na 10, bo no tutaj Nic innego mi nie pozostaje. Kolejny outfit mamy od Szarawa i ten wydaje mi się, że jest również bardzo ładny, jest taki basicowy. Nie no, w sumie mi się bardzo podoba. Może bym zmieniła ten czaprak, żeby był taki bardziej w takim bardziej szarym tym zielonym, taki bardziej szary zielony i to by też do bluzy się ładnie wpasowało. Ale tak czy tak myślę, że jest bardzo ładnie, chociaż ten czaprak troszeczkę mi się odcina, ale dobra. Kask może mógłby być czarny, a nie granatowy. A spodnie mi się bardzo ładnie wpasowują tutaj akurat. Spodnie mi się, ten dodatek mi się bardzo podoba. I w sumie oprócz tych takich uwag moich, to tutaj nic więcej nie zauważyłam takiego, co by mi się odklejało, że tak powiem. Także myślę, że tutaj też za bardzo nie będę się wypowiadać, bo nie wiem, przepraszam bardzo, jakoś tak dzisiaj nie mam weny na jakieś takie większe rozgadywanie się tutaj o tych outfitach, ale po prostu jakoś tak wiecie, nie czuję potrzeby tutaj dodania czegoś więcej. Po prostu tak od razu co mi przyszło, to mówię. Także kochani, tutaj myślę, że ocenka mogłaby wlecieć 7 na 10. I lecimy dalej. Kolejny outfit mamy znów od Olivii Silent Bank. Wow, słuchajcie, jesteśmy już w 1 sierpnia. <laughs> Zaczęliśmy outfity z sierpnia, dobra. O, tutaj taki troszeczkę mamy inny styl i w sumie on też mi się kojarzy z takim starym SSO. Naprawdę, bardzo ładny, bardzo ładny mi się podoba outfit. Może to nie jest taki mój styl, to nie jest coś, co ja bym stworzyła, ale tutaj właśnie o to chodzi, że poznajemy wiele stylów, nie wiem, poznajemy wiele tutaj takich różnych inspiracji. Inspirujemy się dużo tutaj. Każdy, myślę, może znaleźć coś dla siebie w tych odcinkach. I ten outfit myślę, że też dodaje taki vibe wcześniejszych lat SSO, starych lat SSO. W ogóle chyba sobie nagram film, gdzie porównam stare SSO z nowym. Tak mi jakoś dzisiaj naszło, jak sobie siedziałam w szkole na lekcji i mówię, kurczę, musiałabym nagrać stare SSO z nowym, takie porównanie. I myślę, że wyszłoby naprawdę bardzo fajnie. Ale wracając do outfitu, tutaj myślę, że raczej nic tutaj bym nie zmieniała, bo wszystko naprawdę bardzo ładnie tutaj się ze sobą komponuje. I raczej bym zostawiła tak jak jest, jeżeli już bym robiła taki outfit. W każdym razie ocenka moja to by było takie 8 na 10, bo naprawdę i tak mi się bardzo podoba. Teraz od Szyszka Mabel Dogly. No i w sumie ten outfit mi się podoba, jest naprawdę bardzo fajny, bardzo dopracowany. Ej, nie no, podoba mi się w sumie. Tak wiecie, tutaj się dużo dzieje, ale naprawdę wszystko ze sobą się dobrze komponuje. Naprawdę, bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Fajnie, że te spodnie są dodane zielone i te rękawiczki. Ej, nie no, super jest, mi się podoba. Może nie jest to aż taki efekt wow, ale naprawdę tak, że tak mi się bardzo podoba i myślę, że mogłabym tutaj dać spokojnie 8 na 10.
Teraz mamy outfit od Justyny. I tutaj myślę, że kurczę, taki trochę blady ten outfit, jeżeli mam być szczera. Może tutaj jakbym ja to robiła, to bym dodała na przykład do tego różu bym dodała czerń gdzieś, na przykład czarne buty czy coś, a tutaj tak trochę jest taki blady róż z bielą i to jest takie troszeczkę blade, jeżeli mam być szczera. Tutaj jedynym kontrastem jest maść konia, a tak to no tak średnio, jeżeli miałabym być szczera, bo no po prostu tak wiecie, nic się nie odcina za bardzo. Jest tak, no jak już mówiłam, blado. No i w sumie tak nie wiem, co mogę tu jeszcze powiedzieć. No to chyba było na tyle z mojej opinii. Jeżeli miałabym dać ocenkę, moja ocenka tutaj to będzie takie 6 na 10. I idziemy dalej. Znów mamy outfit od Olivia Silent Bank i on jest dosyć podobny do poprzedniego, ale również jest bardzo fajny. Jezus, jak ja uwielbiam te outfity w tym klimacie 2.18, 2.15, nie no super, te stare SSO, te outfity po prostu są świetne. Muszę zrobić chyba odcinek z takimi starymi outfitami, bo wyszedłby chyba epicko. Ale wracając do outfitu Oliwii, to naprawdę mi się bardzo podoba. Ta spódniczka w ogóle daje taki super klimat tym wszystkim outfitom, że naprawdę super. Ewentualnie mogłabym się przyczepić do tych owijek, bo tutaj lekko mi się odklejają. W sensie ten pierwszy kolor u góry jest bardzo ładny, ale te dwa do dołu już są takie tutaj średnio się wpasowujące. Ale tak czy tak myślę, że naprawdę outfit się bardzo ładnie prezentuje i mogę dać spokojnie ocenkę 8 na 10. Teraz od Olcia Sam Blue Land. Chwilkę, ale to jest strój klubowy, jakby to jest chyba mój strój klubowy. Tylko pytanie, czy to już było w tym czasie, kiedy był klub założony. Tak, bo rekrutacja była 1 sierpnia i strój klubowy, no... To pozwólcie, że po prostu sobie to skipniemy i ja nie ocenię. No i idąc dalej mamy outfit od Ala 58. I tutaj jakby outfit konia jest naprawdę superowy i ten żółty pasuje świetnie do tej maści tego konia. Ale u postaci tutaj myślę, że troszeczkę jest za dużo brązu. Przełamałabym to zwłaszcza jakimś żółtym odcieniem. Na przykład dałabym tutaj żółtą bluzkę, żółte buty. Spodnie może bym zostawiła i kask, ale tutaj na przykład bym poszalała coś z tą żółcią w tej bluzce, butach. No, koń super, natomiast u postaci było dość monotematycznie. No i tak słabo troszeczkę. Myślę, że jakby ta postać była ubrana po prostu w, na przykład, no już by była po prostu tylko na przykład żółta bluzka, to już by było o wiele lepiej. No tutaj wszystko się tak troszeczkę zlewa, że tak powiem.
No dobra, ale już chyba tutaj nic więcej nie powiem, dlatego możemy wystawić ocenkę. To będzie, myślę, 6 na 10. Kolejny outfit jest znów od Ayala. Okej, i tutaj mamy dość taki różowy outfit, tutaj mamy zestaw bluzka czaprak. No i w sumie tutaj nie mam się do czego przyczepić, ale chyba tak po prostu to do mnie nie przemawia. Znaczy tutaj po prostu jakby wszystko do siebie pasuje, ale jakoś tak coś mi tu nie gra. Nie jestem w stanie określić co, ale po prostu no coś tak mi nie pasuje. Mimo wszystko, że i tak jest estetycznie, schludnie i no coś, to po prostu coś no nie pasuje. Więc tutaj bardziej się nie będę rozgadywać, po prostu lecimy od razu z ocenką. To będzie, myślę, że takie 7 na 10. I znów outfit od Ayala. Tutaj mi się bardziej podoba, jeżeli mam być szczera. Nie no, super jest. Znowu mi daje taki vibe 2015 tym razem, ale się mogę mylić w latach. Dobra, <laughs> nieważne. Ale naprawdę outfit po prostu super. Naprawdę jest bardzo fajny. Nie no, nie wiem, co mam tutaj więcej powiedzieć. Jakby tutaj wszystko mi ze sobą pasuje. Najbardziej mi się podoba to połączenie bluzy i czapraka, jest super. Chyba tyle, co mam tutaj do powiedzenia w tym <laughs> outficie. Damy tutaj ocenkę 9 na 10, bo to nie jest aż taki efekt wow, ale naprawdę jest bardzo ładnie. Teraz outfit od UW. I tutaj generalnie tak średnio w ogóle cokolwiek widać, ale postaram się tutaj jakoś to ocenić. No nie wiem. Tutaj na pewno mi nie grają buty, jakby były czarne, byłoby lepiej. Bluza tutaj jest brązowa i to też jakby do niczego nie pasuje. Nie wiem, co mam tu jeszcze powiedzieć, po prostu no nie gra mi w tym outficie, no. Bluza, spodnie jeszcze by uszły. Spodnie są w sumie nawet okej tutaj do tego, ale no to buty i ta bluza to totalnie, totalnie w ogóle nie. Jakoś tak, jak patrzę na ten outfit, to mam wrażenie, że wszystko jest trochę z innej bajki, jeszcze tak powiem, i no nie wiem, jak mam to ocenić za bardzo. Nie wiem, co mam <laughs> powiedzieć dalej, więc może już przejdźmy do ocenki. Ocenkę myślę, że mogę dać 5 na 10. Teraz kolejny outfit jest od Rustif i tutaj szczerze to nic nie widzę. <laughs> Znaczy widzę tutaj, że outfit jest taki różowy i naprawdę podoba mi się połączenie czapraka z bluzką. Owijki, znaczy ochraniacze też są tutaj bardzo fajnie, bardzo fajnym dodatkiem są, ale średnio w ogóle cokolwiek widać na tym zdjęciu, jest takie troszkę średniej, znaczy zrobione ze słabej perspektywy, że po prostu tego outfitu nie widać, ale no postaram się tutaj cokolwiek powiedzieć takiego na plus. No na pewno in plus mamy tutaj buty. Buty naprawdę tutaj mi bardzo się wpasowują, na pewno połączenie czapraka z bluzką jest super. No i przede wszystkim pasuje to do maści konia i to przede wszystkim robi robotę całą.
I chyba tyle mam do powiedzenia. Outfit mi się podoba, jeżeli mam być szczera, no. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć, tutaj chyba wszystko powiedziałam już od razu, więc ocenka moja myślę, że będzie git, jeśli dam 7 na 10. Ten outfit następny również jest od Rustif. W sumie tutaj średnio cokolwiek widać, ale tutaj też jakby niby outfit jest zielony, ale tak w sumie wszystko ma inny odcień tego zielonego i tak się to w sumie wszystko tak trochę robi z innej bajki, więc tak jakby nie no, ten outfit tutaj po prostu jakby czuję, że to miało być takie zielono-brązowo-białe, ale koniec końców wyszło tak, że nic do siebie niestety nie pasuje. A szkoda, bo mógł to być naprawdę bardzo ładny outfit, to jest potencjał, bo potencjałem jest już ten czaprak i kapelusz, które super ze sobą fitują, natomiast cała reszta niestety tutaj się popsuło nam wszystko. I tutaj chyba więcej nic nie mam do dodania, dam ocenkę 5 na 10. I kolejny od Rustif outfit, no i tutaj niestety nic tak średnio widać, nie wiem, jak ja mam to ocenić. Bo tutaj jakby wiecie, no mogłabym wziąć pod uwagę bluzkę i czaprak, ale wiecie co, ja tego nie będę oceniać, tylko powiem tak skrótowo. No to generalnie tutaj, no ta czapka mi się podoba, połączenie czapraka z koszulką super, ale tutaj jakby wiecie, chyba jest granatowe ogłowie, nie wiem, jakie jest siodło i tak no nie jestem w stanie po prostu tego ocenić, więc pójdziemy sobie po prostu dalej, bo nie chcę tutaj popełnić jakiegoś błędu czy coś. Teraz znów outfit od Ayala. No i kochani, tutaj znowu nie ma się do czego przyczepić. Może jakiegoś takiego super efektu wow na mnie nie robi ten outfit, ale jest naprawdę przepiękny i jest super. Po prostu znowu Ayala to jest nasza mistrzyni outfitowa. Oczywiście Łycha też jest mistrzynią, co po prostu aktualnie dwie mistrzynie outfitów, Łycha i Ayala. No i co, tutaj chyba za dużo więcej nie powiem, nie wypowiem się zbyt wiele, bo nie czuję się aż taką profesjonalistką, aby tutaj się wypowiadać na temat takich cudownych outfitów, więc po prostu wrzucę sobie tutaj moją ocenkę, czyli 9 na 10. Teraz od Szyszka Mabel Dogly. No i tutaj w sumie to wszystko mi ze sobą pasuje. Ewentualnie może bym te spodnie zmieniła na... Nie wiem, ale... <laughs> Ewentualnie bym te spodnie zmieniła, nie wiem na jakie, ale po prostu bym je zmieniła, coś bym poszukała. Ale tak generalnie to bardzo mi się ten outfit podoba. Może jakiegoś takiego super efektu wow nie robi i tak ten, ale jest naprawdę bardzo ładny i bardzo mi się podoba. I chyba tutaj nie widzę sensu wypowiadania się dalej na ten temat, bo chyba nie ma. <laughs> Nie wiem, co bym mogła tutaj dalej powiedzieć, więc wystawimy sobie ocenkę 8 na 10. I już ostatnie dwa outfity, jakie sobie dzisiaj ocenimy, jest od Rainy Lorraine Pure Luck. Nie no, poczekajcie, muszę pomyśleć.
Powiem tak, outfit konia super, outfit jeźdźca tutaj troszeczkę ten dół zwłaszcza. Spodnie i buty tak się troszeczkę tutaj nam zlewają. Bluzka trochę ma totalnie w ogóle inny odcień jak czaprak i owijki. I tutaj nam troszeczkę psuje wszystko, ale widzę, że tu jest ten kapelusz, który ma ten różowy pasek, więc to jest in plus. No ale tutaj, tak jak już mówiłam, zlewa się trochę spodnie z butami, koszulka inny odcień różu. No i chyba tyle w temacie. Moja ocenka 7 na 10. I idziemy sobie do ostatniego outfitu, który się nazywa May Zebra Berg. Okej. Nie wiem, czy na białym koniu ten biały czaprak z tym białym siodłem i białym ogłowiem dobrze wygląda. Ten outfit wygląda lekko blado. Oczywiście są tutaj elementy różu, ale są one w innych odcieniach totalnie. Mamy też czarny ten, no... Tak do mnie ten outfit nie przemawia. Jeżeli już by tak miało wyglądać, że jest białe siodło, biały czaprak, znaczy chociaż to białe siodło i biały czaprak to też tak średnio, bo się nie odcina, ale jak już, to na pewno nie na białym koniu. Bo na białym koniu totalnie nic nie widać niestety, więc tak no średnio troszeczkę. Ale tak podsumowując, to myślę, że ocenka mogłaby być takie 5 na 10. Coś takiego. Okej, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i czekajcie do następnego piątku, aby zobaczyć kolejne outfity widzów z Discorda. I do usłyszenia. Pa!